Siemaneczko widzowie, dzisiaj zobaczymy, co jest w sklepie. Zobaczymy,
Już tak fajnie było, no.
bo innego nie mam co nagrać.
Ja mam ogólnie w grze płynność,
Widzowie, co to jest?
OBS.
Nie podoba mi się to.
Do 60 FPS-a tak naprawdę
Jakiś tańczy, jak nie wiem. Kaczka jakaś, taki skin.
Generowałem.
To nie podoba mi się nic.
Więcej ma. Trochę dziwne.
To jest też głupie, to też. To też widzowie. Wszystko jest widzowie głupie. To też, to już stare widzowie.
Na razie to mamy sporo innych i ogólnie no jest trochę to pierdziel.
Tak widzowie. Stare. To było? Nie wiem, nie pamiętam.
Musimy na spokojnie wszystko poogarnąć.
Widzowie.
Wrócimy do
Widzowie, co to się dzieje?
chłopaki teraz sobie powyjeżdżali sobie do wyjazdu.
Widzowie, patrzcie, który już mam poziom. Patrzcie, widzowie, oto patrzcie.
Mam
Dobra, widzowie, ja kończę. Do następnego odcinka. Siemanko, cześć!